O! Witam! Witam Państwa serdecznie na Wydziale Geologii Uniwersytetu Warszawskiego. Daniel Tyborowski, kłaniam się. Wiem, wiem, bardzo długo kazałem Wam na siebie czekać, ale zobaczycie, że to się opłacało. Witam jeszcze raz w moim królestwie, w moim gabinecie na Wydziale Geologii. Moi drodzy, dobre wieści, wykłady paleontologiczne na kanale Wszechnicy wracają. Zaraz Wam wszystko opowiem, co i jak. Wiem, że byliście spragnieni tego, że wszędzie dopytywaliście i tu i tam, co się ze mną działo. Ale teraz przekonacie się, że było warto czekać i nasze spotkania wrócą w zupełnie nowej, odświeżonej formie. Co oznacza to, że będziemy się spotykali w nowej formie? Moi drodzy, oto jest sala wykładowa na Wydziale Geologii, w Katedrze Geologii Historycznej, Regionalnej i Paleontologii, w której jestem adiunktem. No i moi drodzy, będziemy się teraz spotykali tutaj i będą to paleontologiczne wieczory na Wydziale Geologii U W. Yy, każdy, kto chce wziąć udział w tych wykładach, zapraszam serdecznie, wstęp jest wolny, możecie tu przyjechać i usiąść sobie, posłuchać na żywo, później pogadać, zadawać pytania. Natomiast jeżeli macie daleko do Warszawy, macie daleko na Wydział Geologii, czas i obowiązki wam nie pozwolą, nie ma problemu, wszystko będzie na żywo na Wszechnicy i tam również będzie możliwość śledzenia nas w czasie rzeczywistym. Będziemy się spotykali w czwartki, poczynając od dwudziestego lutego o godzinie osiemnastej. W czwartki będziemy się spotykali w tym najbliższym semestrze, czyli od lutego do powiedzmy wakacji. Później zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ale na razie zapamiętajcie sobie czwartki o godzinie osiemnastej, Żwirki i Wigury dziewięćdziesiąt trzy, sala imienia Romana Kozłowskiego, numer trzydzieści dwanaście na trzecim piętrze. Zapraszam serdecznie, na pewno będziemy się świetnie bawić. Do zobaczenia!